Egzamin po klasie ósmej z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Zadanie siódme. W pewnej firmie zatrudnionych jest więcej niż dziesięciu pracowników. Połowa z nich zarabia po trzy tysiące, a druga połowa po cztery. No i pytanie, czy średnia arytmetyczna zarobków w tej firmie jest równa trzy i pół tysiąca? I gdy z pracy w tej firmie zrezygnują dwie osoby, z których jedna zarabia trzy tysiące, a druga cztery, to średnia arytmetyczna tych zarobków się nie zmieni. Słuchajcie, zadanie takie do wyczucia i generalnie większość z Was pewnie czuje, że jak połowa zarabia trzy tysiące, druga połowa cztery, to jak sobie dodamy te trzy plus cztery, podzielimy na dwa, to rzeczywiście trzy i pół wyjdzie. Jak zwolnią się dwie osoby, z czego jedna zarobi trójkę, druga czwórkę, to i tak, to i tak ta średnia tych zarobków się nie zmieni. Ale jak to przedstawić w sposób matematyczny, żeby mieć taką stuprocentową pewność, że to, co odczuwamy na początku tego zadania, jest właściwe? Jeżeli w pewnej firmie zatrudnionych jest x pracowników, jedna połowa zarabia trzy, a druga cztery, to gdybyśmy sobie wzięli, że ta jedna połowa to będzie x, czyli trzy tysiące złotych zarabia x pracowników i cztery tysiące złotych zarabia x pracowników, to gdybyśmy mieli obliczyć średnią arytmetyczną, to zrobilibyśmy to tak, że byłoby to trzy tysiące złotych razy x plus cztery tysiące złotych razy x przez dwa. No a to by nam dało z kolei po wyciągnięciu x przed nawias trzy tysiące plus cztery tysiące na dwa. Czyli mielibyśmy dokładnie trzy tysiące pięćset razy x, czyli średnia wyszłaby trzy i pół tysiąca, a x to liczba, a x to liczba e, tych pracowników, którzy, e, którzy nam tutaj te zarobki generują. E, co gdyby, co gdyby zwolniły się dwie osoby, czy ta średnia arytmetyczna się nie zmieni? No jeżeli mamy w pierwszym przypadku e, trzy tysiące złotych i pozbyliśmy się jednego pracownika i cztery tysiące złotych i pozbyliśmy się też jednego pracownika, no to zobaczcie, że tak naprawdę ta średnia arytmetyczna w ogóle nam nie ulega zmianie, bo teraz x minus jeden wyciągamy przed nawias, a w nawiasie mamy trzy tysiące plus cztery tysiące na dwa, czyli mamy trzy tysiące pięćset razy x minus jeden pracowników, czyli, czyli odpadli nam. Odpadły nam dwie osoby, a, a średnia nie uległa zmianie.